Siemanko w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w Pet Simulator X. Jak widzicie, za moimi plecami znajduje się nowy Huge Titanic Balloon Monkey, którego dzisiaj sobie przetestujemy oczywiście. Użyczy nam go Tomas, który go trafił właśnie z ekskluzywnych jajek, także miał naprawdę giga farta. Możecie wbić również na jego kanał, link do niego macie w opisie oczywiście. A my dajmy mu trade'a. Zobaczymy oczywiście dzisiaj oferty, jakie dostaniemy za niego. Zobaczcie, jak kozacko on wygląda, jeszcze jest podpisany. Więc nieźle wam powiem. Okej, dał ready, także fajnie. Okej, wejdźmy teraz do inventory. I zobaczcie, jak kozacko on wygląda. Tylko słaby enchant trochę mu się trafił tak naprawdę, bo Agility 1. No ale on jest 5 razy lepszy niż Huge Pet, więc zobaczcie, jak on wygląda. Naprawdę kozacko to się prezentuje. Wejdźmy sobie na niego. <laughs> O kurde. O, ale wysoko skacze. Nie no, ten pecik jest naprawdę kozacki, wam powiem szczerze. Zobaczcie, ile on ma huge jeszcze, nieźle, nieźle. Tutaj kolekcja jest mocna. No ale ten pecik naprawdę jest ładny. Tutaj ma taki właśnie balonik od góry. Fajnie wygląda, fajnie ten pecik wygląda. Wejdźmy sobie na The Voida jeszcze. Zobaczymy, jak tam będzie wysoko skakał. Dobra, wbijamy The Void. Fajnie by było kupić takiego, ale niestety <laughs> ciężko będzie, wam powiem. Jest naprawdę giga dużo warty. O kurde, jak on tutaj wysoko skacze, zobaczcie. Nieźle, nieźle. Więc tak on się prezentuje. Dobra, wrócimy sobie na spawna oczywiście. I lecimy, myślę, na trading plażę. Zobaczymy, czy dostaniemy jakieś fajne oferty za niego. W ogóle update będzie nowy za 2 dni i 16 godzin. Więc zobaczymy, co tam nowego dodadzą, ciekawego. Tutaj widzę niezłą kolekcję huge, wam powiem. Ciekawie to wygląda. Dobra, my lecimy oczywiście na trading plażę. Zobaczymy, jakie będą oferty za niego. No powiem wam, że ten pet jest naprawdę potężny. Także mam nadzieję, że dostaniemy jakieś fajne oferty. Okej, jesteśmy na pierwszej trading plaży. Zobaczmy, czy ludzie się zainteresują takim Titanic Petem. Widzę, że już jest jakieś zainteresowanie. Trade mamy włączone oczywiście. Napiszemy może trading new Titanic. Dobra, napiszmy, zobaczymy. Tutaj jest jakaś jedna osoba z huge'ami, dwie są nawet z huge'ami. Także ciekawie. Tak, zobaczcie, mamy pierwszego trade'a. Ok, pokażmy mu oczywiście. Jest pierwsza oferta, dobra. Rainbow Huge Pony. Ok, sporo tego widzę. Raz, dwa, trzy Rainbow Huge Caty. Dwa Rainbow Huge Forest Wyverny. Dwa Rainbow Huge Festive Caty. Rainbow Huge Pumpkin Cat. No ale to jest dalej za mało oczywiście. Ten jeszcze pet jest podpisany przez partnera. Także powiem wam, że niestety musimy to odrzucić. Lecimy dalej. Czekamy na kolejne oferty. Zobaczmy. Tu dajemy no.
Tak, myślę, że możemy zaraz zmienić trading plażę. Dobra, przejdźmy na inną trading plażę, bo tutaj jest dosyć słabo, wam powiem. Także widzimy się za chwilkę. Ok, a więc jesteśmy na kolejnej trading plazie. No i zobaczmy tutaj, jakie będziemy mieli oferty za naszego Titanica. Także zobaczmy, tutaj mamy sporo huge'ów. Napiszemy oczywiście, znaczy tradujemy. 6 razy Sapphire Phoenix. Mamy do tego Huge Nightfall Pegasus, Rainbow Pumpkin Cata, Neon Twilight Dragona, dwa Huge Balloon Dragony, Huge Nightfall Wolfa. No ciekawa oferta. No a niestety wciąż jest to za mało. Zobaczcie jeszcze do tego 760 BGMów. Także na razie dajemy cancel, zobaczymy inne oferty oczywiście. Tak, też ma, zobaczcie. No nieźle. Wow. Nie, chyba to scam. Czekajcie. Ta, to scammer, scammer, scammer. Myślałem, że LCLC jest tutaj na serwerze. Ale niestety nie. Podrabia się pod partnera, ta. To jest scamik, scamik, scamik. Dobra, czekamy na jakieś oferty dalej. Zobaczymy, czy ktoś nam zaoferuje. Trading Titanic. O, tutaj ktoś ma huge w ogóle na sprzedaż. No ale dosyć drogie. Także nie za fajnie. Zobaczmy tutaj. Oho, LCLC Send Trade. Zobaczmy, co nam zaoferuje. No, raczej tu nie będzie dobrej oferty. Ale wysoko skacze w ogóle ten Titanic. Ale jeśli chodzi o sam wygląd, to jest ładny oczywiście ten balon. Ale mi się wydaje, że ten pierwszy Titanic był ładniejszy o wiele. Możecie napisać oczywiście w komentarzu, jak oceniacie, czy ten jest ładniejszy, czy ten pierwszy był ładniejszy. Mimo ten wyżej skacze i czuć, że jest takim właśnie balonem. No a ten pierwszy chyba mi się wydaje, że był ładniejszy. Możecie napisać oczywiście w komentarzu, co myślicie, który był ładniejszy, ten pierwszy czy ten, na którym właśnie teraz jeździmy. Fajne ma te efekty, że tak się przybliża i oddala. To jest akurat fajne w nim. Dobra, mamy kolejnego trade'ika, zobaczmy, co dostaniemy tutaj za Titanic Balloon Monkey. 4 huge mamy. Huge Chest Mimic, Huge Festive, Huge Elf Cat i Huge Elf Cat, ok. Oczywiście dajemy cancel. Jest to zdecydowanie o wiele, o wiele, ale to za mało. <laughs> Zobaczcie, jak fajnie wyglądają w ogóle tutaj te dwa Titaniki obok siebie. No ciekawe się to prezentuje. Dobra, lecimy oczywiście do kolejnej plaży, bo tutaj już widzę, że nie ma zbytnio dobrych ofert. Także do zobaczenia za chwilkę. Ok, jesteśmy na kolejnej trading plazie. Zobaczmy, co tutaj mamy. Tutaj ktoś napisał omega w ogóle, także nieźle. Zobaczmy, co nam zaoferuje. Ile tu jest Titaników. Dobra, czekajcie, ja muszę wam to pokazać. Patrzcie to. Jeden Titanic, drugi Titanic. Kolejny balon. No nieźle. Chyba dobra plaża nam się trafiła. Dobra, zobaczmy, co nam da za tego peta.
Okej, mamy raz, dwa, trzy. O kurde, jaka oferta. Co jest? Ile huge'ów? Dobra, zobaczmy to wszystko sobie. Mamy raz, dwa, trzy, cztery Blue Dragony. Balloon oczywiście. Huge Neon Twilight. Tie-Dye Corgi, o, dawno nie widziałem tego huge'a. Tutaj mamy Nightfall Worfa. Rainbow Balloon Axolotl. <laughs> Okej, tutaj 830 milionów gemów, więc nie za dużo. No niestety odrzucamy tę ofertę, bo to jest o wiele, o wiele za mało. Okej, oczywiście pecika oddajemy dla Tomasza. Zobaczcie, dostaliśmy Huge Hellrocka i Huge Jolly Penguina za free, tak jak napisał. Także dzięki wielkie, oczywiście te peciki nam się przydadzą. Oddajemy oczywiście Titanica. Także dzięki, dzięki wielkie. Zawsze to coś do naszej kolekcji. No i oczywiście gratulacje dla niego, że udało mu się trafić z tego oto jajeczka. Tak rzadkiego pecika, na którego jest tylko 0,05%. Więc gratulacje dla niego oczywiście. A nasz team prezentuje się następująco. Już mamy sporo huge'ów, więc nie najgorzej to wygląda, myślę. Aha, wysłał jeszcze nam jednego trade'a i w ogóle daje nam 3 huge hellrocki za darmo. Także naprawdę dzięki wielkie. Nie trzeba było, ale już jak dajesz, to oczywiście weźmiemy. Huge Hellrocków nigdy nie za mało. Także zobaczcie, już nam mało brakuje do full teamu huge petów. Tak to się prezentuje. Powiem wam, że niezły pociąg tutaj się robi. Także dzięki wielkie za te peciki oczywiście. No i wpadajcie oczywiście do niego na kanał, zostawcie mu oczywiście suba na kanale. No i niech się rozwija, bo myślę, że zasługuje. Ok, a więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę oczywiście oraz subika na kanale, jeśli jeszcze nie macie. Ja tutaj sobie tak śmiesznie podskakuję. Oczywiście dziękuję dla Tomasza, jeśli dobrze oczywiście czytam, za pożyczenie tego pecika. Możecie oczywiście wpaść do niego na kanał, link znajdziecie w opisie. Ja myślę, że to by było na tyle w tym filmie, więc do zobaczenia w kolejnych. No i siemanko, trzymajcie się. Yo!